Nagrywanie odpalone. Na wstępie muszę zrobić chamską reklamę. Zapraszam na serwer Discord, link w opisie. Tutaj też wezmę Cyphera. I tutaj wziąłbym Brim. Oj, Brim się przyda na to. Oj.
<laughs> Zinstalowałem.
Oj.
Ej, czekaj, stój, bo jak ty rzucasz siatę, to ja muszę rzucić granata.
Co ty do mnie mówisz?
Ty masz...
Widzę cię. Widzę cię.
Tam.
Ciebie też widzę.
No chodź tumba, no chodź tumba.
Obawiam się, że to niestety jest...
No chodź tumba, no chodź tumba.
A nie, nie, jednak nie.
Rzuć siatę, siatę rzuć.
Są tu kurwy.
Wbił tam ktoś w pułapkę.
No Reyna. Ale mam...
Leży.
Ła! Ła!
O, ja jestem super.
Kurde, no bo ja...
Tam to nie była arena, to była...
Powiem krótko,
Ja byłem najgorszy.
troszeczkę się wylaliśmy.
Idzie sukwa. Siatka. Co w siatce? No i żeś kurwa granata rzucił, naprawdę.
No rzuciłem, idioto! Kurwa, to nie moja wina, że nie trafiłem.
Rzuciłeś...
Ale czy wy możecie się zamknąć tak delikatnie?
Nie!
Małpę jak kurwa rzuciłeś, kabanie jebany.
Początek nie najlepszy. Dobra, shift.
Czekaj, bo się drapałem. Rzucił tego.
Niezmiernie mnie to irytuje. Plantują sukwy.
Aha, Outlawa ma 74.
Bombaria. W biegu mi banie strzelił, ja pierdolę. Jak można być takim fartem?
Kurde, a blisko było.
Wiesz, ja jestem Yoshi?
O, zajebiście.
Oj, oj.
Przepraszam, że cię opuściłem. Miś Pysiu.
Jezu, ale wylew.
Kochanku. Co jest?
Nie wiem, co oni wykonali w tej chwili.
Oni tutaj teraz takiego małpeja zagrali.
Czekaj, co tu się...
Co?
Co?
No!
Co? Skąd ja...
Dobra. Taktyczny raporcik.
No przez te boksy, kurwa, tu, czekaj.
Oho.
O, tu.
Ej, oni sami w szoku są po tym, co się wydarzyło, tak?
Na midzie była... O ja pierdolę.
O Jezu, drogi.
Jest mi wstyd. Sorry guys, I'm back. Spokojnie.
Aha, kampi tam, kurwa, no.
Kurwa kampi, tylko nie obczaiłeś terenu.
No nie no. Dajcie spokój, no weź tu coś ugraj, no.
Oj.
Bramę zamykają.
Bramy zamykają.
Oznaczona.
No jak to kurwa nie trafiłam, szmato jebana w dupę.
Skurwysyny się patrzą, co to za bandit fura?
No wiedziałem, że mi tu wychyli, no <laughs> wiedziałem.
Wnerwiłam się!
Jezu, co to było?
Jakim ja jestem
Simon, Simon, co to było?
panem.
Cicho.
Dominisiu, ja się wytłumaczę, ja się wytłumaczę. To wygląda tak, że ostatnio rozwiodłem się z żoną.
Chciałem zniszczyć tego wingmana, żeby chociaż nie zaplantowali, bo wiedziałem, że i tak zginę.
Zaliczyłem regres jak fagata. Z otwierania zamykam. XD.
<laughs>
Powiem ci tak, ten tekst był tak mocny, to muszę wstawić.
<laughs>
Śmiesznie by było, jakby to zobaczyła.
O jest, kurwa na wolności.
No nie, no. Ej, weź tak wychyl, żebym...
Skurędy. Kurwa.
Ale ja mam zeza!
Nie no, dajcie spokój z tą Spektrum, 141 ma minus, no ale co z tego? Gekko konkretnie. Weź tam, Kurde, niedobrze.
Kurwa, z tamtej strony. Otoczony, kurwa!
Dobrze? No blisko.
Idzie.
Git, dobra, leży.
Cypher tam jest, Cypher tam jest. Dobra, leży, leży, leży.
Dobra. Pięknie.
Jak ja to robiłem?
Dobra, defusuję.
Neon Kamandina.
Dobra, jest git.
Ale się wylał.
Jezu, ten omen! Ale zadał mu trochę.
No ty jak?
Błagam.
No przecież ten Cypher jest niepoważny. Nie, czemu nam zawsze do teamu doszuka jakiegoś Omena 1.13, a wszyscy, którzy ogarniają, muszą trafić do enemy? Opcjonalnie dostaniemy neon, która ogarnia, tylko że nie będzie jej pół meczu, no bo nie może być za łatwo przecież.
Nie wiem, ja idę mida.
Nie, chuj, nie wstawiam tej gry.
Prank.